dziewięć zadań z planimetrii. dziewięć zadań zamkniętych, czyli po jeden punkt. I tak, jak widzicie, już tutaj dwa zadania czyhają. I co ja chciałam? A, rozwiązać chciałam. Punkt O jest środkiem okręgu o średnicy A B, tak jak na rysunku. Kąt alfa ma miarę. No i dobra, popatrzmy, gdzie są te promienie. Tu jest jeden promień, tu jest, o, coś słabo to widać, czekajcie. Pyk, pyk. Dobra. Tu i tu i tu, no nie? I co mi to daje? To mi to daje, że ten trójkąt tu jest równoramienny. Czyli po drugiej stronie też mam alfa. I ile ten kąt tu ma? Nazwijmy go sobie beta. Nie wiemy, co? Więc przypomnijmy sobie, że ten kąt to jest tak zwany kąt półpełny, czyli ma sto osiemdziesiąt stopni. To się równa sto stopni plus nasza beta. To przerzucam do stu osiemdziesięciu, czyli osiemdziesiąt stopni równa się beta. Czyli w tym miejscu mam osiemdziesiąt stopni. I kolejna przypominajka. Ile wynosi e, suma wszystkich kątów wewnętrznych w trójkącie? sto osiemdziesiąt stopni. To się równa nasze osiemdziesiąt stopni plus jedna alfa i plus kolejna alfa. Więc sto osiemdziesiąt stopni minus osiemdziesiąt stopni równa się dwa alfa. sto stopni równa się dwa alfa. Dzielimy przez dwa i alfa równa się pięćdziesiąt stopni. Czyli odpowiedź B jest odpowiedzią poprawną. Kolejne zadanie. Najdłuższa przekątna sześciokąta foremnego ma długość osiem. Wówczas pole koła, pole koła, czyli pole równa się pi r kwadrat, opisanego na tym sześciokącie jest równe. Czyli tak, przekątna to jest to, no nie? To jest ta najdłuższa przekątna, tak? Czyli ta przekątna osiem to jest średnica mm, tego okręgu. Czyli jak jest średnica, no to ona składa się z dwóch promieni, czyli osiem to się równa dwa promienie, bo tu jest jeden promień, a tu jest drugi, no nie? Czyli promień równa się cztery, bo to dzielimy przez dwa, więc pole koła wpisanego to się równa pi razy cztery do kwadratu, czyli szesnaście pi.
To dwa zadania za nami. Jeszcze tylko siedem. I lecimy dalej. Czekajcie, ja tu mam sobie powybierałam jakieś takie ciekawsze. A, dobra. Mhm. Teraz będzie o trapezie. A, tak. W trapezie K L M N, w którym K L jest równoległe do M N, kąt L K N jest prosty. Dane są M N, M N ma trzy, K N, K N ma cztery pierwiastek z trzy, K L M, K L M, K L M ma sześćdziesiąt, czyli to jest sześćdziesiąt. Pole tego trapezu jest równe. No i okej. Okay. Już Wam... Dobra, pozaznaczajmy najpierw, co wiemy. Tak. Ups. O, czemu mi się to... Dobra. Tu puścimy sobie wysokość. To tak. To to ma tyle samo co to, czyli cztery pierwiastek z trzy. Tu mamy trzy. I tak. I tak, i tak. W tablicach maturalnych już Wam wklejam, co macie o trapezie. Tylko gdzie on jest? Tu jest trapez. Hop. Czyli tak, żeby obliczyć pole trapezu, to musimy znać jedną podstawę, drugą i wysokość. My znamy tylko jedną. Ale tak, i znamy wysokość, więc musimy sobie obliczyć ten oto tu mały kawałeczek. W jaki sposób go będziemy mogli wyliczyć? A no z tangensa, bo tangens sześćdziesięciu stopni to się równa ten bok do tego. Widzicie, zawsze tangens jest przy kącie prostym. Czyli to jest cztery pierwiastek z trzy przez x. I mm, jeśli nie wiecie, ile wynosi tangens sześćdziesięciu, to możecie zawsze to sprawdzić w tablicach maturalnych. Ja wiem, że to powtarzam Wam jak katarynka, ale no, no chcę, żebyście to gdzieś tam Wam utkwiło w głowie. Od razu to wkleję, żebyście widzieli, że Was nie kłamię. O, wkleiło się. No i szukamy tangens sześćdziesięciu stopni.
Czyli tak, tu jest sześćdziesiąt stopni, lecę w dół do tangensa, czyli pierwiastek z trzy. Pierwiastek z trzy równa się cztery pierwiastki z trzy. Oj, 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 czekajcie, bo już chciałam sobie przemnożyć. cztery pierwiastki z trzy przez x. Mnożę obustronnie razy x, czyli jest x pierwiastek z trzy równa się cztery pierwiastki z trzy, bo tu się nam skróciło. Dzielę przez pierwiastek z trzy, czyli mi się pierwiastki z trzy poskracały i x równa się cztery. Mhm. Czyli moje A równa się trzy, moje B równa się trzy plus cztery, czyli siedem. Moje H to jest cztery pierwiastek z trzy, więc pole to się równa trzy plus siedem przez dwa razy cztery pierwiastek z trzy, jeden, dwa, to się równa trzy plus siedem jest dziesięć razy dwa pierwiastki z trzy. Otrzymujemy dwadzieścia pierwiastków z trzech, czyli odpowiedź C. Jak macie pytania do tego, to dajcie znać. Kolejne zadanie z kątami i okręgiem. Zobaczymy, co tym razem chcą. Punkt O jest środkiem okręgu. Miara kąta. Teraz zobaczmy, którego. L K M, czyli tego tu. Jest równa. Na czym to jest oparte? Aha, dobra. Więc tak. Tu mamy ten kąt zielony. Jest oparty na tym łuku. Oj. Tu. Na tym żółtym, no nie? A na tym żółtym łuku też jest oparty inny kąt. Ten tu. Dlaczego to jest takie ważne? Bo powiedzmy, że to będzie kąt alfa, to ten kąt tu, czyli yy, kąt L O M to się równa dwa alfa. A jego możemy wyliczyć w jaki sposób? Ten cały kąt tutaj ma trzysta sześćdziesiąt stopni. To się równa sto dziesięć stopni plus, mm, plus sto trzydzieści stopni plus ten nasz kąt, czyli kąt L O M.
Więc trzysta sześćdziesiąt stopni to się równa dwieście czterdzieści stopni plus, ja tu napiszę dwa alfa, to sobie od razu wyliczymy tą alfę, no nie? Czyli trzysta sześćdziesiąt stopni minus dwieście czterdzieści stopni równa się dwa alfa. trzysta sześćdziesiąt stopni minus dwieście czterdzieści stopni to jest sto dwadzieścia stopni, równa się dwa alfa. Dzielimy przez dwa, czyli sześćdziesiąt stopni ma nasza alfa, czyli odpowiedź B jest odpowiedzią poprawną. To było zadanie numer cztery, czyli teraz piąte będzie. Na trójkącie prostokątnym, którego przyprostokątne mają długość dwanaście i dziewięć, opisano okrąg. Promień tego okręgu jest równy. Dobra, żebyście zobaczyli sytuację. Tak. Mhm. Tu będzie gdzieś środek. Hop. Tak. Tak. Kąt prosty. Przyprostokątne mają dwanaście, dziewięć. Widzicie, przeciwprostokątna to jest nasza średnica. I teraz tak, czyli tu mam promień, tu mam promień. Więc muszę z Pitagorasa najpierw obliczyć, ile ma przeciwprostokątna, no i później obliczę nasz promień. Więc tak, dwanaście do kwadratu plus dziewięć do kwadratu równa się, czyli liczymy to od razu? No, no. Myślę, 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 myślę. No niech będzie dwa r do kwadratu. Czyli sto czterdzieści cztery plus osiemdziesiąt jeden równa się cztery r kwadrat. sto czterdzieści cztery plus osiemdziesiąt jeden jest dwieście dwadzieścia pięć, równa się cztery r kwadrat. Dzielimy przez cztery. dwieście dwadzieścia pięć przez cztery równa się r kwadrat. Pierwiastkujemy. Czyli mamy pierwiastek z dwieście dwadzieścia pięć przez cztery równa się r, czyli piętnaście drugich równa się r. Odpowiedź B jest odpowiedzią poprawną. Kolejne zadanie.
Mhm, już wklejam. I tak, w trójkącie E F G bok E F ma długość dwadzieścia jeden. Prosta równoległa do boku E F przecina boki E G i przecina boki E G i F G trójkąta odpowiednio w punktach H oraz I. Zobacz rysunek. W taki sposób, że H I ma siedem, G I ma trzy. Wtedy długość odcinka F I jest równa. Czyli tutaj. Pamiętacie, robiliśmy wcześniej takie e, zadanko. No i dobra. Czyli nasze, mm, korzystamy tutaj z podobieństwa trójkąta. Czyli tak, x plus trzy do dwadzieścia jeden jest jak trzy do siedem. Więc mnożymy sobie na ukos, czyli x plus trzy razy siedem równa się trzy razy dwadzieścia jeden. Dzielimy przez siedem, czyli x plus trzy równa się trzy razy dwadzieścia jeden przez siedem, jeden, trzy, trzy razy trzy jest dziewięć, czyli x równa się dziewięć minus trzy, czyli x równa się sześć. Czyli odpowiedzią poprawną jest odpowiedź A. I teraz kolejne zadanie. Jak macie jakie, jakiekolwiek pytania, no to nie krępujcie się. Mhm. I znów będzie podobieństwo trójkątów. Przedstawione na rysunku trójkąty są podobne. Wówczas A równa się trzynaście. Musimy obliczyć co? Musimy obliczyć to i to. W jaki sposób? No, że e, czekajcie. Pozaznaczajmy sobie, czyli będzie tak. Odtąd dotąd, odtąd dotąd, to naprzeciw, to jest to i Niebieski. To, co nam zostało, czyli piętnaście do tego. O. No i dobra, musimy to teraz zapisać. Czyli sześć do cztery ma się jak B do dwanaście, a to ma się jak piętnaście do A. Więc wyliczmy najpierw sobie B, czyli sześć do cztery równa się jak B do dwanaście, to razy to, to razy to. sześć razy dwanaście równa się cztery B. Podzielmy przez cztery. sześć razy dwanaście przez cztery równa się B. jeden, trzy. sześć razy trzy jest osiemnaście. Czyli wiemy, że B jest osiemnaście, to będzie odpowiedź już B, na pewno będzie odpowiedzią poprawną, ale wyliczmy jeszcze sobie A. Więc sześć czwartych równa się piętnaście A. sześć razy A równa się cztery razy piętnaście, dzielimy przez sześć, A równa się cztery razy piętnaście przez sześć, dwa, trzy, jeden, pięć, dwa razy pięć jest dziesięć. Czyli faktycznie wyszła nam odpowiedź B. Jeszcze zostały nam dwa zadania. Dosyć fajnie to idzie nam, znaczy mi. <laughs> Yy, dobra, czyli zadanie kolejne to już jest matura czerwiec dwa tysiące piętnasty. Jak możecie zauważyć, te zadania dosyć są podobne wszystkie do siebie, no nie? O, w trójkącie A B C, w którym A C równa się B C. Dobra, zaznaczę już, co nam się gdzie równa. No chodź tu. Dobra, tak. To się równa nam z tym, no nie? Czyli jest to trójkąt równoramienny. Na boku A B wybrano punkt D taki, że B D, B D równa się C D. Mhm. Mhm. Zobacz rysunek. Wynika stąd, że kąt B C D ma miarę, czyli szukamy tego kąta. Mhm. I teraz tak. Trzeba pozaznaczać wszystko, co wiemy. Wiemy, że kąt B C D Kąt B C D, to czekajcie, będę Wam pisać, że kąt B C D równa się, czekajcie, tak, dobrze, alfa. A to się równa kąt C B A, no nie? Bo to wynika z własności, czyli tu też jest alfa. Kąt D B C. A to znowu się równa kąt B A C, bo to wynika z kolejnej właściwości tego zielonego trójkąta, tak? To się równa kąt. Hmm. Czekajcie. Eee, żebym te literki zapisała dobrze. Kąt B A C. Czyli nasz kąt A D C alfa, alfa, alfa. Czekajcie, pomyślę. Mhm. Bo mamy tak, że tu jest ten sam kąt, to ten kąt ma alfa plus dwadzieścia jeden stopni, no nie? Bo ten kąt B, bo znowu kąt B, B D C jest taki sam jak kąt A C B, no nie? Mm. Więc teraz ta miara tych kątów wewnętrznych, czyli sto osiemdziesiąt stopni, to się równa alfa plus alfa plus alfa plus dwadzieścia jeden stopni. Więc tak sto osiemdziesiąt stopni minus dwadzieścia jeden stopni równa się trzy alfa. I tak. Teraz musimy po prostu to odjąć i wyliczyć. Więc mm, sto osiemdziesiąt minus dwadzieścia jeden to jest sto pięćdziesiąt dziewięć równa się trzy alfa. Podzielmy to przez trzy. Czyli sto pięćdziesiąt dziewięć podzielić na trzy, to alfa równa się pięćdziesiąt trzy stopnie. Widzicie to zadanie? Nie było mm, skomplikowane, tylko trzeba było zobaczyć wszystkie długości, co gdzie jest i się nie poddać. O, to jest takie <laughs> najważniejsze w tym wszystkim. I tak, długość boków trójkąta, czekajcie, długości boków trójkąta są liczbami całkowitymi. Jeden bok ma siedem, drugi ma dwa. Trzeci bok, bok tego trójkąta może mieć. Czyli wiemy, że właściwie, żeby, mm, co wiemy o, o bokach trójkąta? Że każda y, suma każdego z boków, czekajcie, ja tu mamy trójkąt, no nie? I tu niech będzie siedem, dwa i tu ileś tam. To siedem plus dwa musi być większe od x. dwa plus x musi być większe od siedem. I siedem plus x musi być większe od dwa. Tak, bo to plus to musi być większe od tego. Więc co tu mamy? Że dziewięć jest większe od x. Tak, czyli x jest mniejsze od dziewięciu. Sobie będziemy tak zaznaczać. Czyli pierwsze mi wyszło, że dziewięć, że x musi być mniejsze od dziewięciu, czyli musi być tam. Z drugiego mi wyszło, że x jest większy od siedem minus dwa, czyli pięć. Czyli tak musi być. To mi wyszło, że x musi być większy od minus pięciu. No na pewno, bo musi być dodatnia miara. Czyli nasza liczba tutaj gdzieś wpada. No i teraz z tych wszystkich liczb, które tu mamy podane, musi ten x należeć do zbioru od pięciu do dziewięciu. A jakie liczby są między pięć a dziewięć? sześć, siedem, osiem. Która z tych trzech liczb jest tutaj? No tylko sześć. No i to było dziewięć zadań. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I dajcie w ogóle znać, co, co myślicie o tej serii takiej maturalnej. To do zobaczenia. Jeszcze zostało cztery zadania zamknięte i później będziemy lecieć zadaniami otwartymi.